Zatrzymaliśmy się na chwilkę, żeby nagrać to wszystko, jak to wygląda z góry. Jesteśmy teraz bardzo wysoko. Wow, jest naprawdę pięknie. Tam na dole, jak są te żaglówki żółte, to my gdzieś tam mieszkamy właśnie. Zrobię zbliżenie. No, wygląda to pięknie. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Kliknij czerwony przycisk pod filmem, subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Teraz wjeżdżamy do naszego miasteczka Vasiliki. Tutaj jest morze, bardzo dużo surferów, windsurferów, żaglówek, pełno. Tutaj jakieś tawerny, kawiarnie, hoteliki. O, tu pan leci z jedzonkiem <laughs> z restauracji. O, tutaj jest plaża.
No przyjemnie wygląda.
Wygląda przyjemnie i daleko widzę płytko po, po ludziach.
No, taka... Taka...
Musimy się wybrać.
A może się rozbierzemy jeszcze dzisiaj nawet. Rzeki trochę odpoczną.
Jakieś sklepy, snaki. O, tu, tu z basenem jakiś apartament. To jakieś hotele. I tu zaraz będzie nasz, nasze mieszkanko. My mieszkamy w drugiej albo w trzeciej linii brzegowej.
trzydzieści trzy stopnie.
trzydzieści trzy stopnie, tak. Gorąco. O, i tu już są nasze apartamenty Christina's Studios. Tutaj nasz parking i wjeżdżamy. Idziemy teraz na plażę. Na plażę w mieście Vasiliki. Tutaj, gdzie mieszkamy. Idziemy zobaczyć, jak wygląda tutaj miejska plaża. Tam daleko, na tej górze, wysoko, białe. To jest droga, którą jechaliśmy dzisiaj na plażę Porto Katsiki. Naprawdę wspinaliśmy się na tą górę.
<laughs> Było wysoko. A tu już idziemy na naszą plażę w miejscowości Vasiliki, tu gdzie mieszkamy. Jest tutaj sporo naprawdę różnych apartamentów, hoteli. Jest to taka miejscowość windsurfingowa. Bardzo dużo dzisiaj widzieliśmy różnych surferów, windsurferów, oczywiście z drogi tam z góry. Idziemy sobie tutaj już na plażę. O, i tutaj widać, ile jest windsurferów. Ich było ze trzy razy tyle wcześniej, ale nadal jest ich sporo. Widać tą drogę, którą jechaliśmy. No i tutaj taki mały porcik. Ładnie to wygląda. A tu jakieś lody, bar widzę. Rzeczka płynie. No, taka troszkę wyschnięta, ale coś tam, coś tam sobie płynie jeszcze. Tutaj na plaży jest jakiś bar. Tutaj są jego leżaki. Mhm. Tutaj można pizzę zamówić, widzę. Od dziewięć pięćdziesiąt margarita do no, dziesięć trzynaście euro. Mhm. O, widać, że po szesnastej w piecu opalanym drewnem e, można sobie e, zamówić tą pizzę. Także pieką w piecu opalanym drewnem. Na pewno smaczna. Fajnie można sobie posiedzieć nad morzem. Jest, są też tutaj, widziałam ryby i inne dania. Tu jest taki porcik. Porcik. Tutaj jakiś, e, jakiś budynek miejski. Spacerujemy sobie, coraz bliżej jesteśmy portu. I tutaj widzę, jest taki fajny bar, kafe, kawiarnia, jakieś przekąski, bar z basenem. Z basenem, który ma bezpośredni widok na morze, na góry. Mm, pewnie domyślam się, że można zamówić sobie jakąś herbatę, kawę albo coś. I pewnie można szaleć tu w basenie. Bardzo fajna sprawa. Bardzo mi się podoba. Czesio już znalazł rzekę. Także pewnie tutaj robimy przystanek. On to uwielbia takie rzeki, jakieś lecące wody, które może sobie zasypywać, żeby nie leciały. <laughs> Zabawa na całego wtedy. Także rzeczka jest znaleziona.
Fajnie, bo płynie, nie stoi, bo jak ta woda w tych rzekach stoi, to zazwyczaj jest nieprzyjemna. Nieprzyjemny zapach. Tutaj wygląda na dość czystą, także się pewnie będzie bawił. Wczoraj chcieliśmy zrobić zakupy w Lidlu, jednak wczoraj było jakieś święto i niestety sklep był zamknięty. Pojechaliśmy do jakiegoś innego marketu, gdzie było naprawdę dużo, dużo drożej, więc tak się nie obkupiliśmy, jak my to zawsze robimy. I już byliśmy też zmęczeni po całej drodze, więc na pewno przydałoby nam się jakieś zakupy, bo nasze wczorajsze już się kończą, więc szukamy sklepu. No i zobaczymy, czy nam się to uda. Tak dla porównania, no to w sklepie w Lidlu jogurt taki duży, litrowy, dziesięć procent, jaki my lubimy, taki grecki, to kosztuje tam euro trzydzieści, euro pięćdziesiąt, a tutaj w sklepie jakimś takim greckim trzy dwadzieścia euro, więc różnica jest spora. Także szkoda, no Lidl był tylko w, Le- w miasto Lefkada, czyli na północy wyspy. Nie będziemy się tam wracać, bo to troszkę daleko. Także będziemy się teraz zaopatrywać w sklepach greckich. O, my tu się już bawimy. Rzeka jest super. <laughs> Leci. O, także rzeka jest dosyć rwąca, także jest czyściutka woda. Tutaj, o, rybki są w naszej rzece.
Ryby do naszej rzeki popłynęły.
Tutaj Czesio wkłada patyki, żeby chyba zatrzymać tą rzekę. Po co te patyki tu wkładasz?
Tak robić.
A, okej. Tutaj jest też wejście do morza. Fajne całkiem. Jest bardzo płyciutko, woda jest cieplutka, bo jest płytko, to się nagrzewa. Piękny widok jest na tą górę. Teraz już słońce świeci, to tak średnio widać. E, ale ryby są bardzo blisko, są takie wielkie ryby tu podpływają. Woda jest ciepła, normalnie jak w wannie prawie, że. O, tu są te rybki, nie wiem, czy je widać, chyba widać. No już po prostu, o, tu jakie wielkie pływają. <laughs> Ojejku, oko. One pływają tak po górze, a na górze jest taka ciepła woda. Wow. No, rybek jest sporo. Ciekawe, jak to tam dalej wygląda, bo tam się ludzie kąpią. Ciekawe, czy też jest tyle ryb. Tu już jest piaseczek. O, ryby. Ojejku. One się w ogóle mnie nie boją. Fajnie. Miejscowość bardzo nam się podoba.
I cieszymy się, że tutaj dotarliśmy. Cześć, jest dziewiąta rano. Wybrałam się do piekarni. Tutaj za mną są takie dwie piekarnie. Można tam sobie zjeść na miejscu, można sobie kupić jakieś bułeczki i kawkę. Ja kupiłam taką ze szpinakiem, taką bułeczkę i z serem feta. Kupiłam też dzieciakom taką pizzę i kupiłam jeszcze takiego okrągłego, taką okrągłą bułeczkę z sezamem na wzór tureckiego simita. I jeszcze wzięłam pół chleba. To wszystko zapłaciłam pięć pięćdziesiąt euro. I idę teraz do domku, będziemy jeść śniadanie. Ogólnie bardzo fajnie, spory ruch na wyspie z samego rana. Także wyspa długo nie śpi. No i fajnie. To jeszcze poszłam do takiego supermarketu, który mamy bardzo blisko, od nas dwieście metrów jest. I kupiłam jeszcze kawałek chałwy. Zobaczymy, czy smaczna. Wzięłam na spróbowanie taki malutki kawałeczek. Tutaj chałwa kosztuje siedem euro za kilogram, taka waniliowa. Czyli ile to jest? No za trzydzieści tam dwa złote, trzydzieści jeden. No i osiem euro kakaowa. Jest jeszcze, no osiem euro też pewnie z, z orzechami czy z migdałami. Wzięłam takie tam sto trzydzieści gram. Płaciłam siedemdziesiąt euro centów gdzieś. A może troszkę więcej, z euro zapłaci. Nie, euro trzydzieści ona chyba powiedziała. No. I rozpoczynamy śniadanko <laughs> za chwilę. Dzisiaj idziemy w drugą stronę plaży. Wczoraj szliśmy w stronę portu, dzisiaj idziemy w przeciwną stronę. O, tam daleko widać naszą drogę na Porto Katsiki. Jest sporo windsurferów dzisiaj też, żaglówek. Tam się uczą. Wszędzie jest... Tak, wszędzie jest... są góry. Bardzo ładnie to wszystko wygląda. Tutaj te domki wklejone w te góry wygląda tak malowniczo, ślicznie. Tam już chyba Kefalonię widać przed nami. To jest wyspa, którą, na którą można dopłynąć e, po, e, promem. Chyba tutaj też z portu Vasiliki można. Idziemy zobaczyć, co tam się dzieje.
Tam, tam patrz.
Co tam znaleźliście?
Dać, krab.
O, krab jest?
No.
Karmicie go?
O, ale on nie jest, rzuciłem tylko, żeby cię zobaczył, gdzie on jest.
O, jest.
To rybki za małe są, żeby je tego.
<laughs>
Wózek odjechał.
Idziemy zobaczyć kraba.
A, ważka, zobacz.
Gdzie ten krab?
Tu.
Ło, jaki duży. Pokaż się, krabie. Się chowa. O. Zjada chlebek, który mu rzucamy.
Chyba nie, chyba nie.
Nie? Nie zjada.
Iść tam.
<laughs> No tutaj tak średnio. Średnio ta rzeka wygląda.
Tak, idziemy do tamtej.
<laughs>
Idziemy z powrotem do tej historii.
Zobacz, dla.
Ale tutaj już ładnie plaża. Dzisiaj plażujemy tutaj u nas w miejscowości Vasiliki. Bawiliśmy się trochę znowu z rzeką, w rzece. Tutaj teraz idziemy tutaj do restauracji, kawiarni i Anos, Cafe Snack Bar. Tu jest basen, więc planujemy tutaj troszeczkę sobie popływać. Fajnie to wygląda, bo to jest naprzeciwko plaży, więc jest piękny widok, fajny basen. Widzę, są i schodki, i brodzik, i tutaj jest trochę głębokości. Także zaraz, zaraz, wy, zaraz wypróbujemy, jak tu się pływa.
Tym pistoletem.
<laughs> Jaka woda? No, woda cieplutka. My już jesteśmy nad basenem. Super w ogóle klimat, super pomysł. <laughs> Nie wzięliśmy apartamentu z basenem, bo ceny były mocno wysokie. Więc mamy basen przy samej plaży. E, ekstra, naprawdę fajnie. Pobawiliśmy się trochę na plaży e, i teraz możemy pobawić się na basenie. Woda jest cieplutka, basen jest duży, czysty. Super. Jeszcze nie. No, <laughs> no dobra.
I uważaj na koło.
No właśnie, chwila nieuwagi. Zamówiliśmy sobie jedzonko, tosty z chipsami, hamburgera z bekonem i jajkiem.
A nie chcesz jeść?
No i
Nie, to obrazek. Zaraz wyschniesz, zaraz wyschniesz.
sobie zjemy takie przekąski tutaj.
Na słoneczko wyjdź na chwilę.
Na troszkę.
A to będzie zimne już. To zimne? Lucia, chodź, siadaj.
Tutaj obok basenu, w, w tym barze i Anos, Jest też taki mały kącik dla dzieci, taki ogródek. Dzieciaki tutaj już go wypatrzyły. Tu są jakieś zabaweczki, huśtaweczki. Tu też jest na tyłach ogródek. Bardzo fajne miejsce. Ktoś miał super pomysł. Także tak dzisiaj spędzamy dzień. <laughs> Jeżeli spodobał Ci się nasz odcinek, kliknij czerwony przycisk subskrybuj pod filmem, żeby być na bieżąco.